Różnice w praktykach i organizacjach. Religie świata różnią się w swoich praktykach i strukturach organizacyjnych, co odzwierciedla różnorodność kulturową, historyczną i filozoficzną, kształtującą sposób realizacji wierzeń. Rytuały i obrzędy. Chrześcijaństwo wyróżnia się sakramentami, jak chrzest i Eucharystia, które są centralne w katolicyzmie i prawosławiu, podczas gdy taoizm unika formalnych rytuałów, stawiając na spontaniczną harmonię z naturą. Jainizm praktykuje surowe rytuały oczyszczenia, jak długie posty i medytacje w samotności, w przeciwieństwie do misyjnego zapału Bahai, które organizuje publiczne zgromadzenia. Hinduizm oferuje różnorodne rytuały, od domowych pujas po wielkie festiwale, co kontrastuje z prostotą medytacji buddyjskiej. Struktura organizacyjna. Katolickie chrześcijaństwo opiera się na hierarchii z papieżem na czele, podczas gdy kwakrzy praktykują egalitarną wspólnotowość bez duchowieństwa. Islam sunnicki ma scentralizowaną strukturę opartą na uczonych, ulema, a hinduizm jest zdecentralizowany z lokalnymi guru i świątyniami. Religie indigenous często nie mają formalnej organizacji, opierając się na plemiennych liderach, podczas gdy sikhizm łączy wspólnotę, pant, z centralną rolą gurdwary.